Mam zbliżyć, żeby nie było widać, że talerza nie ma?
<laughs> Tak. Dzień dobry. Nie będę krzyczał, bo pewnie jeszcze macie lekkiego kaca. Poniedziałek, nowy rok. Życzę wam wszystkiego dobrego. Nie, kochani, bez wygłupów. Tak naprawdę nie ma lepszego okresu w roku niż ten. Sezonowcy zaczynają chodzić na siłownię, ale to tylko dobrze. Nie śmiejmy się z tego słowa sezonowcy. Każdy, kto trochę ruszy dupsko i ma takie postanowienie, już jest na plus. I wy ze mną wejdziecie na wielkiej pompie w ten nowy rok. Życzę wam wszystkiego dobrego, spadków, przyrostów, tego, co sobie wymarzycie i zapieprzajmy razem! Niech chata płonie! Tak, trzyma mnie jeszcze impreza. Mam katar, jestem chory, ale to nie znaczy, że nie będzie odcinka. Nie był w niedzielę, bo kacowaliście. Jest poniedziałek. Jeżeli nie wiesz, yy, jakie jest najlepsze ćwiczenie na startowanie z treningami, to ćwiczenie jest takie. Dajesz pauzę, obracasz głowę i ruszasz przed siebie prosto na siłownię. Ale zanim to zrobisz, daj sobie piętnaście minut, pooglądaj, jak się męczę, żeby tobie ulżyło. Lecimy. Tu jest mój Instagram, w opisie macie Instagram do chłopaków, z którymi trenuję. Będzie makro, będzie brazylijskie jiu-jitsu, będzie w ogóle zajebiście. Lećmy.
Żeby zamykał?
No, no tego nie mogę pojąć. Tu zamyka maszynę na dwugłowy, nawet że ta technika nie jest dobra, a na przysiad weźmie ci sześćdziesiąt kilo i będzie stękał.
Trener za, dobrze zauważył, technika nie jest dobra, sztos jest zamknięty, trochę się majdam, no bo trzeba się też wyżyć. No i sam nie rozumiem, jak to jest. Rzeczywiście z, przysiadzie, z przysiadem, ze sztangą gdzieś się stresuje, ta stabilność, coś. Biorę te ciężary malutkie, ale maszyny to maszyny, nic się tam złego nie wydarzy. Znaczy, oczywiście się może, ale w mojej głowie nic złego się tam nie wydarza, więc sobie duszę. Wkurzam Łukasza Mizerę, zamykając kolejny stos w maszynie. Wiem, że teraz mnie dojedzie, że nie technicznie i wy mnie dojedziecie, ale jego mina jest bezcenna, patrzcie. Patrzcie na jego oczy. Wcale tego nie pochwala.
Marcin, co ty dołożysz za tydzień, za dwa, powiedzmy?
Wiesz, Mario, co dołożę? Technikę. Ja dole.
dwa tysiące piętnaście i teraz jaki mam rok? dwa dwadzieścia?
Ty, jaki on jest gładki, ty ci k***a zmarszczki prawie żadne nie przyszły. Te od myślenia na czole nie ma.
<laughs> Bardzo dużo myślę. <laughs> Jak sram.
Bo się dzieje, pobudzony tym, że powiedzieliśmy mu, że jest młody. No mógłby okraść bank i by go nigdy nie łyknęli.
No nie gadaj.
Dlatego ja nigdy nie mówię nikomu cześć, bo mnie nikt nie poznaje.
Trener Mizera dał prawko do przeglądu, dał zdjęcia z zawodów, dał dowód i to mi pasowało, nie? Ale karta biblioteczna. Człowieku, karta biblioteczna.
No byłem studentem przez jakiś czas. O kurwa. Człowiek o wielu twarzach.
Człowiek o wielu. Dla niewtajemniczonych to był chyba dowód i prawo jazdy Łukasza Mizery na przeciągu lat. No to widzicie, jak ziom się zmienia. Słuchajcie, bo, bo tak rozmawiam z Łukaszem i powiedziałem o tym, że odcinki wyglądają podobnie. No po prostu przychodzę, wstaję rano, jadę na siłkę, dostaję w***, jem i idę spać. No i Łukasz mnie pocieszył.
No tak, no rutyna kulturysty no, opiera się na tym, że wstajesz, jesz, ćwiczysz, śpisz i to jest koniec, tak? No i właśnie tą rutyną się buduje y, całą sylwetkę. Jeżeli chcesz sobie gdzieś tam uatrakcyjnić swoje życie, no to gdzieś zaburza, że tak powiem, balans w kontekście osiągnięcia gdzieś tam celów w kulturystyce. Po prostu moja rutyna odpowiada i jak jestem z niej wytrącony, to ja się źle czuję.
Nie, no na taką Szymborską nie zasłużyliśmy. Jeżeli w życiu masz radości doczesnej uciechy, to znaczy, że rutyna kulturysty jest zaburzona. To znaczy, że nie optymalizujesz swoich celów yy, dążących do tego, aby osiągnąć wymarzoną sylwetkę.
Ja cały czas powtarzam tak, nieważne jak to będzie wyglądało w trakcie, liczy się to, co będzie na samym końcu. Tak samo naszym y, punktem kulminacyjnym będzie ostatni odcinek, jak zakończył y, Marcin całe te przygotowania do...
A te dwanaście tygodni, które nam jeszcze zostało pełnych, to jest dużo czy mało?
Mhm. Bardzo dużo.
To jest dużo.
Możesz być spokojny.
Mogę być spokojny, jak nie będę oszukiwał, będzie dobrze.
Lu- lu- luźna guma na gaciach, luźna łydka.
Poniedziałek, zaczynamy i lecimy do wtorku i robię to, czego nienawidzi piękny Roman.
Waga dzisiaj najniższa. Ile? sto dwanaście, tak?
sto dwanaście rano.
Żeśmy się zważyli. Najniższa waga jak dotychczas. Co zmieniamy? Wrzucamy dodatkowe cardio, trening aerobowy w weekendy, w sobotę, w niedzielę. Około czterysta kalorii do spalenia będzie miał Marcin. Odkładaj. Raz, dwa,
A! Ła! Stary, coś jest nie tak. Ała!
raz, dawaj, dwa, dziewięć, dziesięć.
O! Ty, ja nie mam w ogóle chyba mięśni skośnych brzucha.
Poszedłeś?
Dzień dobry. Co ty robisz, chłopie?
To nie mam sił.
Ty nie żartuj. Dawaj. O, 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 ten był super.
Dobra, czułem. Ciężko.
Ale tak powiedział, wiesz, uczciwie, że ciężko.
O.
Czyli reasumując, dzisiaj fajnie Tomek, bo brzuszek zmęczyliśmy ostro. No. To co ciekawe, manipulujemy y, kaloriami i tak finalnie ja spadam w dół, teraz mam sto dwanaście, nie? Ufajcie trenerom.
Obwody, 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 obwody.
No, także to jest ten tydzień. Dorzucamy cardio w weekendy, bo w weekendy leżałem plackiem. A teraz trochę poskaczę z dzieciakami na Kinekcie, trochę w lightsaber na V R-ze. Piękny Roman nie nagrywa często jak chodzę, ale robię to pięć razy w tygodniu po każdym treningu. trzydzieści minut, dziesięć kilo obciążenia. Ale co jest ważne, taką formę aktywności możecie zastępować innymi rzeczami, które lubicie. Wolicie orbitrek? Bardzo proszę orbitrek. Lubicie poskakać przed monitorem czy na skakance? Bardzo proszę skakaneczka. trzydzieści minut mija tak. Jeden serial, jedna część, jeden odcinek i wracacie do szatni wpierdzielić posiłek.
Co tu się dzieje?
To jest zaległy W F. To, co kiedyś się w technikum nie zrobiło, to teraz.
Ja myślę, że zaraz rozgrzewka będzie, Krzysztof.
Panowie, musicie sobie brazylijskie ksywy wymyślać.
Ja lubiłem zawsze w Tekkenie Ediego.
A ja su.
A jak K? Suka, Edi. Dżu. No, e, kochani, e, przyszło nam się zmierzyć. Nie wiem, zmierzyć Domin? Będziemy się, będziemy, będziemy próbować się gdzieś tam e, poplątać.
Próbować, tak. Będziecie się mierzyć z brazylijskim.
No, ja też się czuję taki, stanąłem po środku, bo od kiedy, wiecie, no, dbam o tą formę, to jest e, dwanaście tygodni dopiero, to tych e, oto delikwentów łączę co jakiś czas w takich, wiesz, dziwnych, dziwnych zajęciach. Brazylijskie jiu-jitsu nie jest dziwne, ale dla nas dziwne, bo jest jakimkolwiek sportem. Więc Dominik, masz trudne zadanie. Skip A to nie my, skip B to nie my. Ze skipów to skip, nie? Przewijamy trening, to tylko tyle. Plan.
Nie ma rzeczy niemożliwych. Nauczymy was podstaw brazylijskiego jiu-jitsu. Zobaczycie, jak, jak walczyć bez ciosów, jak chwytać porządnie. To jest rodzaj grapplingu. Na początek przećwiczymy pady, bo przede wszystkim trzeba umieć padać.
Człowieku, tak, pady są tak.
Ja, dobrze, na padach to się znacie.
Zawsze na początku, to jest taki stały punkt, mówimy o swoich kontuzjach, nie? Ja tu nie mam obojczyka, połamana kostka i nie mam dwóch więzadeł. Do szafy. Do szafy. Archie ma druta w łokciu.
Ja miałem trójkę z W F u.
A Sebastian widzisz po leginsach, nie?
Ale gdzie? Jeszcze miałem złamany kiedyś obojczyk też.
Z nami robić.
W poprzednim życiu, ale to się nie liczy.
Tak. Już wiemy, co może z nami robić.
Zaczniemy tak, bo będziemy wiadomo, że będziemy robić pady, więc zaczniemy sobie prosto od rozgrzewki wielostawowej, tak, tradycyjnej.
To jest chyba dla zaawansowanych.
Już bardziej zaawansowane, tak? Poruszamy się cały czas tyłem, łokcie i robimy sprawla, czyli to jest obrona przed wejściem w nogi. Jak zawodnik chce wejść w nogi komuś, to musimy te nogi odrzucić, hop, do tyłu, nogi szeroko, palce wbite, cyk, wstaje, poruszamy się dalej.
Pokaż
Hop. Oprzesz się tak, to, to ty na dół, tu tak? Cyk, hop.
O! Tak? Ja myślałem, że to ja będę z tyłu.
Powiem ci, że ciężko, Kuba, nie? A myśmy dopiero zaczęli. Ja, ja się tutaj troszeczkę oszukuję, nie? Jest trochę na głowie, na, na barku.
Tak? To dobrze, że nie ma trenera obok.
Nie, nie ma, nie, nie, nie.
Ten nie widzi.
Po cichu bądź ze mną, Kuba.
Okej, przejdziemy dalej. Rozgrzani?
Ja bardzo.
Tak jest. To poćwiczymy pady, czyli podstawowe rzeczy. Popchnij mnie, tak? Ja muszę odpowiednio upaść, tak? Ręce, nie padam na ręce, bo całe ciało pójdzie na ręce, ręce będę miał połamane w tym momencie. No w razie czego...
Chodźcie, pomóżcie mi, kurwa! Ja już nie dam rady!
Do tego, Żeby zrobić kontrę, prawda?
To jest pyk!
I, I tu, ręce na samym końcu, tak, broda do mostka. Teraz nogi tu, przybliżasz sobie partnera, nogi zginasz, zgin nogami. Hop. Tak. I, i, i przewrócony.
O kurwa, wiedziałem, że mnie jebniesz tych kamień, podejdź tu. Tu, tu cię przybliżam.
Tak.
I co robię?
Wypychasz, biodra do mostu, mocno. Hop.
O kurwa, to nie było za mocno?
Nie.
O, ale fryszy jak mocno.
Miękka mama, miękka
Męka, męka.
Powiem wam szczerze, że mam problemy z agresją w stosunku do gościa, który nosi damskie ciuchy, nie?
się nie bije. Bo tak właśnie specjalnie to zrobiłem, nie?
No.
I ty już przechodzisz sobie do ataku jakiegoś tu.
Kurwa, jaki mam atak!
Tak wygląda, kochani, brazylijski trójkąt.
W tą stronę.
I prostujesz.
O kurde, dobra, to się... A wy macie, macie zaplechy białe.
Ale powiem wam, że to jest ciężkie, serio. Tak chwilę się pomacasz i jesteś zmęczony.
Firmy będziemy się tak pytać.
Rewelacja, naprawdę.
A ty pierdziel, dobra.
Powiem ci tak, bez grama cukrowania. Tak zajebisty sport.
Cieszę się, zapraszam, zapraszam na zajęcia.
Naprawdę. Kochani, z ręką na sercu, to pięknie to nazwałeś, to, że nie ma tych uderzeń.
Super, wycisk.
To jest technika, to jest myślenie, kluczowanie, przytulanie, tu to, jak nie tu, to tamtędy. Wszystko no? Ty się nauczyłeś.
Strona, strona zblokowana.
O, o, no dobra, to ja nawet się przekręcę.
Odepchaj mu twarz!
O, o, jest! Zmontujcie, proszę.
Marcin, powiedz tym, czemu dzisiaj nie masz siły.
Co? Co? Po pierwsze, nie mam siły, bo mam zakwasy dosłownie wszędzie. Wymęczył mnie jeden z drugim, ale siłownia to taki temat, gdzie dumę musi czasami schować do kieszeni. Ćwiczę z Mariem, nie widzicie gościa, bo żonie mówi, że chodzi do pracy, a chodzi na siłkę. No ale muszę ściągać w tym przysiadzie, no kurwa, tak z czterdzieści kilo do Maria, który jest dwa razy ode mnie chudszy. No i tak cierpi dusza, że ja pierdolę, jak to możliwe? No ale właśnie o to chodzi, no Łukasz, dobrze mówisz, Marcinku, nie, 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 ściągnij to, kurwa, kasztany lecą. I tak jest w życiu, no, tak jest po prostu to jest życie. Ale yy, najważniejszy przekaz, mierzmy siły na zamiary. Nieważne ile tyramy, ważne jak pracują mięśnie.
On tak wam mówi tylko dlatego, bo dzisiaj nie ma siły, bo normalnie to by mówił co innego.
Tak, <laughs> tak.
Zawsze tą ścianę. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, ściągaj zbroję, lecimy z klateczką.
czterdzieści kilo jedno ma? Ja tyle na klatę nie wezmę.
Yy, Bartek.
Co goli? Tak nie czuję klatki. Tak łapy czuję.
Nie ma tak, że ty wchodzisz na ćwiczenie i od razu ci rozrywa klatę, kurwa, jak Schwarzenegger, kurwa, na tak...
<laughs> Szwajcenegger.
To nie jest ćwiczenie, które macie teraz napompować przy tej liczbie powtórzeń, przy tym ciężarze. Poza tym objaw pompy to nie jest wyznacznik, czy ci mięsień rośnie.
A, dobrze, kur...
To jest bardzo, bardzo ważna rzecz.
Widzisz? Dobrze. No to powiedz to, jak ja o tym nie wiem od półtora miesiąca.
No bo to jest taki, wiesz, namacalny sposób, czyli czemu ludzie stosują przetreningówki? Bo je czują, tak? I ty jeżeli czujesz pompę, czyli coś taki w dosłownym znaczeniu, no to myślisz, że to działa, tak?
Tak.
A jak już podniesiesz ciężar i nie czujesz tej pompy, to czyli nie działa.
Dobrze?
Ale chodzi o to, że włókna mięśniowe, które są zrywane poprzez ciężar, czyli tą siłę, powoduje to, że ten mięsień zaczyna rosnąć, bo się nadbudowuje.
Nadbudowuje się grubszy. Ja całe życie myślałem, że jak nie spompuję, to nic nie podziałało.
Ciężko się z tym pogodzić w głowie, ale to tak jest.
A, widzisz.
Nie, może tak, pompa jest ważna, Ale nie jest wyznacznikiem, czy mięsień rośnie, nie? Marcinku, ty nie czujesz tak dobrze klatki, bo ty wypychasz tu potrzebnie barki do przodu. Czyli tak, klatka przestaje działać, całą pracę przejmuje mięsień naramienny i triceps.
Tak? Tak?
I potem jest tak, że tutaj najebane są baniaki, a tutaj jest dekolcik taki, wiesz.
Dokładnie.
No, że go nie ma, nie? A musi być pełna klata tak, żebyś sobie tutaj pięćdziesiątkę stawiał, nie?
Tak? Zrób ten ruch.
Retrakcja, depresja łopatki, odcinek lędźwiowy nie, przy, nie przybiega, nie przylega. I tu już jest koniec. Bo ten, bo, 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 jak, bo jak ty już wyciągasz do przodu, do przodu, to łopatki ci się rozszerzają.
Ja, ja tak nigdy nie zrobiłem, stary. Robisz tak? No i tak robię.
To jak, jeżeli my chcemy pracować nad klatką, a nie po prostu podnieść z punktu A do B, to musisz ten ruch skrócić.
Dobrze. Potrzebuję.
Miało być kur... edukacji.
Tak. <laughs> Serio.
Mogę się trochę jąkać, bo za mało węgli mam. <laughs> Dawaj, Racu.
Ciężar. Musi być w***any.
Tak kurwa przy tych nogach.
To jest...
Łezki lecą, pamiętajcie, trzeba ćwiczyć mądrze. Ciężary są złe. Kurwa. Dawaj, dawaj świeżak.
Dobra, przesadziłem, ale to była już czternasta seria. Jakieś podsumowanie po treningu prosimy do kamery, bo ludzie pragną twojego głosu.
Nie no, Marcinek dzisiaj przyszedł taki zdemotywowany. Jeszcze zaczynaliśmy nogami, gdzie nie lubi ich robić, ale jak już dotknął sztangę i było wyciskanie na klatę, to nagle się obudził. No nie, i trochę pogadaliśmy dzisiaj, poćwiczyliśmy. Jest dobrze chyba, nie?
Słuchajcie, ale to też o to chodzi, bo wy dostaliście od nas taki k***wa miks potu, łez i tarzania się po ziemi. I też dobrze pokazać, że ta siłownia ma taką ludzką twarz, że są znajomi, że się spotykasz, porozmawiasz. Wiesz, czego Kuba nie lubi najbardziej? Goli?
Czego?
Tego, opatrz. Dzień dobry, cześć i czołem. No już te dwie postacie oznaczają jedno, że zaczyna się smaczna część tego odcinka.
Witajcie. Pity proteinowe ze skyra.
Ale będzie smacznie. Grzechu, opowiadaj, co przygotowaliśmy.
Tu już mamy podzielone dzisiaj składniki na dwie części, na samo ciasto i na to, co włożymy do pit.
A, bo my nie jesteśmy wygodni, pity będziemy sami robić, bo będą miały zajebiste i policzone makro.
Tak, nie, z gotowców to nie. Makro.
To jest najważniejsze.
Do pit potrzebujemy skyr naturalny sto pięćdziesiąt gramów, mąka pszenna pięćdziesiąt gramów, jedno jajko, proszek do pieczenia osiem gramów i sól do samego ciasta. Tutaj z dodatków mamy, wiadomo, kurczaczek, pomidorek, jakieś ogóreczki, spróbuj, czy dobre, sałata, jakiś sos, tudzież keczupik.
Uwielbiam je.
Mm.
Mieszamy skyr. Dodaję jajeczko.
Patrzcie, jak robię. Widzicie? Przerąbane.
To jest robota.
O Jezu, jaka robota. Grzechu, ja już nie daję rady.
Proszek do pieczenia.
Ty, Grzechu, ale ty mnie męczysz, no.
Nie, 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 nie.
Ja p***dolę, no.
Siostro, pod czoła.
Tak.
Mąka.
O Jezus, ty już nie daję rady, już nie, proszę cię.
Daj radę, zaraz będziemy jedli. I sól do smaku.
Czy jest ok?
Będzie ciasto ok. Zrobimy sobie tam trzy cztery większe.
A powiedz na papierze do pieczenia tak samo, czy...
Też wyjdzie, chociaż może lekko się potem przykleić, ale to tam żaden problem.
Dobra. Czyli taką matę warto mieć w domu.
Tak, taka mata silikonowa.
Ile tych, ile tych pit wyjdzie?
Zrobimy takie cztery, myślę.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o nasze twarze na opakowaniach skyru, no to nie mamy nic przeciwko, no możecie się zgłaszać, no bo baronowie skyra to do czegoś zobowiązują, to my y, zaakceptujemy przepisy, jak można używać, od dzisiaj my ustalamy zasady na dzielnicy, więc co z tym robimy?
Oczywiście. I teraz gotowe pity wkładamy do piekarnika. sto osiemdziesiąt stopni, termoobieg, czas dziesięć dwanaście minut do zarumienienia.
Pozwól, że ja wsadzę i sobie będę zasługi przypisywał.
Oczywiście.
Few moments later.
Pity wyciągnięte z piekarnika wyglądają obłędnie, stary.
Jest buła.
Obłędnie. Znowu jest skóreczka i wiem, już bez pytania, bez próbowania, że y, są delikatne w środku.
Będą na pewno.
Grzechu, opowiadaj co dalej.
No nic, teraz jak mamy tu już przygotowane nasze dodatki do pizz, należy rozkroić jakąś jedną, chwyć sobie.
Dobra.
Delikatnie rozkrój.
Wchodzę w środek.
No.
Dobrze. I co teraz?
Nałóż sobie jakiegoś keczupiku, sosiku.
Ja muszę zassać ślinę, człowieku.
Zaraz będzie K P O.
Jest?
Tu sobie załaduj jakąś sałatę.
Dawaj. Ja pierdzielę.
Ogóry twoje ulubione.
Moje ulubione.
Łapą.
Fajnie to robię. Podoba mi się, ale w ogóle
Pomidorka.
bardzo cię proszę. Dobra, biorę. Hopla, hopla.
I kurczaka.
Ale! Wiesz, że jestem zachłanny, nie? Wezmę go za dużo.
Bierz, ile ci wejdzie?
Biorę, ile mi wchodzi. To jest białeczko, nigdy się białeczka nie odmawia.
Nie, białko musi być.
Chyba zrobimy takie dwie i damy Romanowi, żeby nagrał, co?
Zdecydowanie.
Dobra, ale nie wiem, czy długo wytrzymam. To zrobimy jeszcze jedną. Co ty na to?
Dobra.
A wiesz, co potęguje to, że to jest zajebiste?
Mów.
No, że to jest dietetyczne.
No oczywiście, a wygląda jak nie.
No dobrze, wy jesteście po pięknych feelingach, a jak Grzesiu stwierdzam, że my jesteśmy chłopacy o złotym sercu. No przygotowaliśmy dwa podzdjęcia i dwa dla strudzonych wędrowców.
Tak jest. Na pewno się tacy znajdą tutaj.
Tak, standardowo wołam inżyniera, ale zawołam choć Archie i yy, zawołam Abiego. Chłopacy są lekko umorosani, ale to od roboty i dlatego tak, nie wołam ciebie na serniczki, nie wołam ciebie na smyrniczki, tylko wołam was na mięsiwko. Grzechu to dla was przygotował.
To jest taka kanapka drwala, taka dla nas.
Słuchajcie, my mamy e, taką zasadę.
<laughs>
Grzechu, czy ty mocno trzymasz dzisiaj makro?
Dzisiaj możemy poszaleć.
O, no to bardzo cię proszę.
A i tak jest nisko.
To co, dobra, to możemy już?
Tak, e, słuchajcie, e, zgadnijcie z czego pita.
Nie ma, ale to ładnie wygląda.
Mm.
Z piekarnika.
Tak. Brawo.
O kurczę, ty. Serio? Jakbym był w jakimś, no nie powiem jakim lokalu, z, bur z burgerem takim właśnie.
Naprawdę. Człowieku, idealna baza pod zajebisty burgery. Wiecie, czego ja nie lubię? Jak smak bułki zagłusza, jak jesteś w burgerowni, mięso całego burgera, a to jest tak delikatne, że tu czujesz warzywka i mięsko.
Pyszne, naprawdę pyszne.
Dobra, w sumie oddaj, bo wy się tak nie robiliście, żeby jeść całą, bo ja muszę super.
No. Ale naprawdę bardzo dobre, gratuluję panowie.
Makro i sztanga. Koniecznie oglądajcie kolejne odcinki, bo przepisów mamy tyle. Baronowie Skyra nawiedzą was w kolejnym odcinku. Dzięki, Grzechu.
Nie ma za co, polecam się.
Ach.
Mam zbliżyć, żeby nie było widać, że talerzy nie ma?
<laughs> Tak, że bez talerzy goli nie nagrywaj.
Wiem, że to jest nudne, zaczynać od tego brzucha, ale później to się go nie zrobi nigdy. Najważniejsze tak, albo zacząć trening od brzucha i mieć spokój w ramach rozgrzewki, ja tak zawsze robiłem.
Łukasz zaczyna od nóg, ty od brzucha. I mamy nowe rzeczy na samym początku.
No. Czemu? Nogi to jest najlepszy trening, jaki może być.
A, no tak, zapomniałem.
Do góry, do góry, synuś.
A!
Dawaj.
A, nie dam rady!
Dawaj, synuś, jedziemy.
A! Ała!
Dobra, i teraz podchwyt, podchwyt, pod, podchwyt, podchwyt.
O!
No, hop, raz, dwa, wydech, trzy, dawaj, dawaj.
O, stary! Jak ja mam zaraz skurwany brzuch!
Cztery, dziewięć, dziesięć, dobra, no. No nie wiem właśnie.
O! Cyku, ja mam zakwasy na wszystkim. Co to k***wa gra?
Technika, tak wiesz, dwa na dziesięć, ale, ale jest dobry. Ale się stara, najważniejsze są chęci. I miękko, miękko, a nie jak słoń.
Chciałeś mnie go i nagrać, że nie mam siły, tak?
Nie, tylko odpoczywasz.
A, to wiesz, tak sobie poddychuję.
Nie, nie chcesz gryfu na bardziej męski za, zamienić?
Na bardziej męski? Czego, daj.
Co?
Tak. A ty chcesz spróbować damskim?
Nie, ja tu mam za co innego płacę.
<laughs> Zmienić gryf na bardziej męski, no chuj. O k***.
Mineta, równo. Można? Można czy nie? Tak się wydaje, kurde.
Tak się oddaje hołd trenerowi.
Jak? Oddaję hołd trenerowi, dokładnie.
Powiem wam, że ta jedna mała godzina, z czego myślę, że z dziesięć minut przegadane, potrafi zniszczyć na cały tydzień. Powiem wam, piękna sprawa. Niewidzialna skakanka, niby bieganie, ropuchy, ropuchy zamiast żabek.
Niby biega, niby skak. Tak, ale my dzisiaj zrobiliśmy typowo pod, pod dom. Jakieś pompki, barpisy, kółeczko, kółeczko kosztuje dziesięć piętnaście złotych chyba.
Rzeczywiście, tak. Trenerze, to ja nie przyjdę we wtorek, ja sobie zrobię w domu.
Idź robić cardio.
Idę. I pamiętajcie, okno anaboliczne się otwiera, zaraz każą mi jeść.
Goli, tyle ci opowiadałem o sumienności trenerów, prawda? Zobacz, możesz nagrać czas.
Tak? Uuu.
No, półtora minuty. Zjawię się na czas, czy nie?
No nie wiem.
No, bo właśnie, bo ja wstałem, miałem przyjść, nie ma nikogo, nie?
<laughs> Nawet szatni nie widziałem. Ja pierdolę. <laughs> Ja ledwo skarpetę na prawą nogę zakładam.
<laughs> Łakoli pomijają peknik.
Ja też siedzę, jem. Kurwa, zapomniałem, że ty byłem przez ten, zapomniałem, że do bezdomnego przychodzisz.
Nie no, zobacz. A my obstawialiśmy, co jaka będzie dzisiaj wymówka?
Że? Aha, nie no.
Nie ma żadnej, no po prostu. Znam ten uśmiech Tomka, bo kiedyś się zapytałem, dlaczego robią damskim ciężarem i pokazał mi dlaczego. I dlatego od tego zaczynam.
Później dopinamy hop i V. Szybciej V, powoli. Rozciągam tu. Najpierw do góry stop, później hop i teraz. Tak. Na maksa. Hop.
Ale pięknie.
Pierwsza musi być wyżej. Ta pierwsza musi być tu wyżej. O właśnie, teraz. Teraz dopiero dobrze, zobacz. Hop.
O tak!
No.
Aż mi się mięsień spod łopatki wyśliznął.
Powoli. Leci rosa z czoła, czy nie?
Jeszcze.
O dziwo nie.
Rosa nie leci, ale oko mi się nie otwiera.
<laughs> Się widzę, kur...
Ty oko, ale ja, oko mi się przymknąłem. To jest neurologiczne zaburzenie.
Dawaj od razu.
Takie mięśnie, że powieki przestają odmawiać. Powiem wam, łezka się kręci. Fajnie jest na tej siłowni, kochani. Fajnie. Nie patrzcie, nie słuchajcie innych. To, że ja się męczę, ja lubię dostać w pierdziel. Wy możecie to zrobić delikatnie. Ja miałem tylko cztery miesiące. Zróbcie ten krok do przodu, nie odkładajcie tego. Jest przecież poniedziałek. Puściliśmy to inaczej po to, żebyście nie mówili wymówkę od dzisiaj. Dzisiaj już powinieneś być, a jak nie, sraj to, zamknij, zamknij oczy i wyjdź. Jak pokonacie tego lenia w domu i wsadzicie torbę do samochodu, to już jesteście wygranymi, bo uwierzcie mi, że poćwiczycie i będziecie siebie dumni. W nowym roku życzę Wam kilku rzeczy. Zdrowia standardowo, szczęście się przyda i tego, że spełnią się wszystkie zakładane przez Was cele. Bądźcie z nami, ja się męczę. Puf! I widzimy się w kolejnym odcinku, już nie tylko moim, ale też na kanale pięć sposobów na, na kanale Pobite Gary, na kanale Castorama. I pamiętajcie, że zaczęliśmy w nowym roku szaleć z TikTokiem. Mamy go już trzeci tydzień i kilka milionów ludzi już nas odwiedziło. Także dzięki Wam za wszystko, dzięki Wam za wsparcie. Na razie, pa!